Panie Robercie, patrząc tutaj na tą taką odznakę, to Mini Euro dwa tysiące dwanaście w Marciszowie się odbędzie?
Tak, oczywiście. Dnia pierwszego czerwca planujemy dużą imprezę, na którą wszystkich zapraszamy, od wszystkich mieszkańców gminy, przede wszystkim dzieci, od zera do, do, do piętnastu, szesnastu nawet lat. To jest impreza skierowana właśnie dla dzieci, żeby poczuły ten klimat, który już panuje w całym kraju.
Panie Robercie, będą nagrody, będą te rozgrywki.
Tak, oczywiście, rozgrywki piłki nożnej dla klas cztery sześć i gimnazjum, zgodnie ze wszystkimi zasadami piłki nożnej. Każda z klas miała wylosować państwo, które bierze udział w tym właściwym euro w czerwcu, które u nas się odbędzie. Również miały przygotować prezentację tych, tych państw. No i gra się odbywa, wygrywają najlepsi. Będą nagrody, będą, będą komentatorzy. Impreza na, na cały powiat, super. Dla, dla klas jeden trzy przewidziane są wyścigi w konkurencji na wesoło, dla, dla przedszkola konkurs plastyczny, prezentacje na scenie, super, super wielka impreza.
Skąd pozyskaliście pieniążki?
No, chcielibyśmy tutaj w tym miejscu podziękować Radom Sołeckim, które przekazały nam środki umożliwiające zorganizowanie tak dużej i na taką dużą skalę imprezy.
Jaka liczba dzieci może wziąć udział w tym?
No, myślę, że wszystkie dzieci, które przyjdą, będą zaangażowane, będą mogły zaprezentować się. Także to jest dla wszystkich.
Powiedzmy jeszcze kiedy i gdzie.
pierwszego czerwca na boisku L Z S u od godziny dziewiątej do godziny trzynastej trzydzieści. Zapraszam serdecznie wszystkich.